Cześć wszystkim, konto Joel, dzień sto trzydziesty drugi. Zaczynamy klasycznie od pokazania aren. Więc jak to wygląda? Skład arena całkiem podobnie, koło setki, z szansą oczywiście na wyższe, ale to też trzeba bić, jednak tych walk trochę robić. Ja robię, tak jak pamiętacie, dwie walki głównie dziennie, więc to jest mój maks. Natomiast jeżeli chodzi o flotę, to tutaj staramy się być w tej dziesiątce. O, jesteśmy na dziesiątym, więc cały czas to się udaje. Myślę, że koło dziewiętnastej, dwudziestej będę wykonywał jakąś walkę, przynajmniej jedną, żeby się przebić trochę wyżej. Fajnie by było jednak te dwie walki zrobić, żeby się przebić na piąte miejsce. Piąte miejsce nam da kryształu, więc dość sporo do rozwoju. Tak to wygląda. Zaczął się Conquest i od razu się skończył, więc mój pierwszy Conquest jest yy, zawieszony. Yy, poszło mi dość spoko. Praktycznie zrobiłem, doszedłem do Padme, ale no niestety zostało to wszystko anulowane. Jeżeli chodzi o Grand Arenę, to mam na razie same wygrane, więc jest całkiem, całkiem nieźle. Jeden miałem remis i tam była chyba porażka przez mniejsze G P, no bo moje G P nie jest jakieś najwyższe, a miałem rywala, który ma G P, miał milion albo prawie milion, u mnie jest sześćset osiemdziesiąt. No jeżeli chodzi o postacie, no to tutaj bez zmian. Empire, Geonozjanów też cały czas tutaj robię. No i statki, statki jak widzicie, Vader już, statek Vadera czterdzieści trzy na sto, więc całkiem nieźle to idzie. E, tutaj z Palpatina statek też nieźle. E, zrobiłem Boska, który będzie jako w, drugiej, w drugich statkach, w drugim garniturze, czyli na gaz się przyda. E, a tutaj bym chciał jeszcze dorzucić do TIE Bombera Hienę, ja mam sześćdziesiąt jeden na osiemdziesiąt, więc tutaj też będę robił statki Geonozjan skończone. Dzisiaj chciałbym się skupić, bo też dostałem takie pytanie, jak szybko zbierać gear trzynasty. Mam już jedną postać na gearze trzynastym, jest to Darth Vader. Więc przede wszystkim jakby zaczynając zbierania tego gearu trzynastego, jest kilka dróg. Może to być Seed Ride, tam możemy dostawać te nagrody wyższe. To dają nam pełne geary albo, albo części do gearów. Oczywiście też jakieś eventy gildyjne, ale jeżeli ktoś nie jest w stanie tutaj dużo nazbierać, to, to wiadomo, że bardzo istotne są sklepy. Od razu wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Czy mamy coś w sklepie, tu akurat nie ma. Tu akurat na moim poziomie jeszcze nie mam odblokowanej piątej ścieżki statku, więc nie mogę farmić na przykład tego itemka w sklepach, ale ten, ten itemek pojawia się, jak wejdziemy od razu tutaj, pozbierajmy rzeczy.
To wam pokażę, co tam się dzieje w moich sklepach. Mam siedem tysięcy, zbierałem cały czas statki, statkową, statkowe pieniądze od początku, ale już mam pięć tysięcy, więc już nie muszę tego robić, więc tutaj pewnie sobie przejdę do, do, do Fivesa. Podejrzewam. Weźmiemy sobie Fivesa. Albo pod wymianę na niebieskie. Właśnie to też jest bardzo istotne, żeby te postacie, które mamy skończone, sobie wymieniać. Zaraz powiem dlaczego. Tak, tutaj możemy zbierać między innymi właśnie gear, tutaj do trzynasty i niższy, więc tu warto odkładać te tokeny. Tu zbieram, cały czas sobie też zbieram te prestiże, wymieniam sobie też za Kanana Jarusa, żeby mieć te niebieskie tokeny i jeszcze ewentualnie Sidiousa zbieram. Tutaj tak samo zbieram pod niebieskie, sobie zbieram te postacie, które mam. Tutaj nic nie ruszam. Tu głównie zety, ale raczej zety zbieram z eventu na zety. Tutaj czaję się na TIE Advanced X jeden, czyli statek Vadera. Czyli tak, tu możemy zbierać do Gearu trzynastego. Te są bardzo cenne, więc jeżeli chodzi o Get dwa tak zwany, czyli ten taki złoty, bardzo złoty, to radzę zbierać statek. Ja akurat zbieram Malevolence, bo to jest najważniejsze. Natomiast jeżeli chodzi o te, to są dwie opcje. Albo zbieracie Anakina, czyli Gasa. Ja akurat nie będę szedł w tym kierunku, więc nie odkładam tego na Gasa. Albo Malaka. I tu będzie tak samo trzeba odkładać. Jeżeli tego nie robicie, no to warto jednak inwestować w Gear trzynasty, wydawać, wydawać te, te tokeny. Ok, mamy coś do, do wzięcia, nic nie mamy, więc idziemy dalej. Tu jest kolejny sklep, gdzie możemy zbierać do, do trzynastego Gearu, więc tu też zapraszam. Szczególnie polecam zbierać tutaj Kyrotechy, bo one zawsze się przydają. Ja praktycznie tylko wydaję tutaj na Kyrotechy. Ewentualnie są jeszcze inne, ale dziewięćdziesiąt procent tej, tych tokenów idzie na Kyrotechy. No i tutaj to najważniejsze, tak jak mówiłem, wymieniać najlepiej te postacie, które macie, wtedy zdobywacie, tu mam akurat czterysta pięćdziesiąt dwa tokeny. I tu najwięcej rzeczy jest do tego Gearu trzynastego i tak jak wcześniej mówiłem, najważniejszy sklep, jeżeli chodzi o Gear trzynasty, plus tutaj mamy też często stangany. Ja stangany tu często kupuję, ale głównie wszystko tu pod Gear trzynasty. I jeszcze jest jedna opcja do Gearu trzynastego, czyli tak, rajdy, eventy gildyjne, sklepy i trzecia rzecz, czyli odświeżamy te sklepy, znaczy sprawdzamy te sklepy, jak mamy już odświeżenie sklepu, sprawdzamy, czy są, jest ten gear, który potrzebujemy i, i idziemy w tym kierunku. I jeszcze tutaj, oprócz, oprócz zwykłej energii, gdzie na przykład to zbieramy w light side, to bardzo istotna jest energia statkowa, bo ona też nam daje dużo rzeczy, na przykład to.
Jeżeli mamy już to odblokowane, no mamy, no to tu jak widzicie możemy sobie kupić. Więc e, proponowałbym, jak już chcecie robić Gear trzynaście, to tak, skupić się na rajdach, sklepach, eventach gildyjnych. Poza tym brać ze ścieżek i oczywiście odświeżać najlepiej żółtą energię trzy razy. No i jeżeli Gear trzynaście chcecie jak najszybciej wbić, no to też odświeżać tą energię z floty również trzy razy. To jest sto pięćdziesiąt kryształów plus sto pięćdziesiąt kryształów, czyli trzysta kryształów. Jeżeli macie areny dość dobrze prosperujące, to jesteście w stanie to zbierać dużo szybciej. Jak widzicie u mnie po tych stu trzydziestu dwóch dniach mam Vadera na reliku i Emperor Palpatine też się zbiera, potem pewnie będę robił Thrawna i tak dalej. Więc tak to wygląda. Najczęściej się zbiera się te Cairo, no tu już mam osiemdziesiąt osiem, więc jak nie, więc wygląda to dość dobrze. Więc tutaj jest szansa, że ten trzynasty gear będzie niedługo. No jedyny problem to jest właśnie to, czyli to jest ten medpack i on jest we flocie. Jeszcze tego nie, nie, nie próbowałem robić, nie wiem, czy tam jestem w stanie dojść, bo podejrzewam, że to może być ciężkie, więc ten akurat itemek pojawia się w sklepie za get jeden, czyli za te zwykłe żółte, więc jak najbardziej proponuję to wydawać. Jakie eventy dzisiaj są? Od razu zbierzemy sobie potrzebne rzeczy. Okej, to to mamy załatwione, czyli chciałem właśnie wam powiedzieć dzisiaj o tym Gearze trzynastym, jak to szybko zrobić. No więc podsumowując eventy, sklep, yy, energia zwykła i energia statkowa, tutaj yy, to jest bardzo istotne. No i oczywiście rajdy. Na ten moment, jeżeli chodzi o to moje konto, to jest wszystko. Dzięki, widzimy się za dwa tygodnie. Cześć, hej.